Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Wolność. Usiadłam pod drzewem, zmęczona, ale szczęśliwa po podróży, spokojna, ufna. I przyszedł ktoś, zmęczony, ale szczęśliwy po podróży, spokojny, ufny. I usiadł obok mnie w milczeniu. I patrzyliśmy w tę samą stronę. I było dobrze. Tak dobrze. Rozłożyliśmy skrzydła. Poleciliśmy wysoko ku słońcu. Wolni, lecz razem w miłości. I wreszcie było tak, jak miało być od początku. Bo czasem trzeba się zgubić, aby odnaleźć siebie.